Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem domik123p, ze mną jest muvipl.
Hej, cześć, witajcie.
No i gramy sobie w Portala dwójkę w koopie. Dobra, i co tu muszę zrobić?
Tak jest.
Jak mam się tam dostać?
<laughs> Ja też nie wiem, Boże.
Nie wiem, czy mam tak doskoczyć?
Co ja spróbuję, ty zostań.
Nie, na pewno nie doskoczyć.
No, ty też.
Can someone reassemble Blue?
Kurwa.
Okej.
Dobra. Jeden sposób obcykany.
Okay.
Czekaj, możemy jakiś portal...
Blue, I can only place a portal on a white portalable surface.
O kurwa. Ty, właśnie, czekaj. Czym się zaznaczało?
O! I teraz...
O.
O, działa. Chociaż boję się, że się chyba...
<laughs> Tylko nie wiem co. Czekaj.
O!
O, ty, rozkminiłem też.
E!
Blue is first to acquire a portal device.
Tom. F-kom.
No wiem, już to
F-kom musisz.
Each device can
zrobiłem. Już to zrobiłem.
Okej.
create two self-contained portals.
A, dobra. To dalej.
Okay.
Please test your device by portaling to that ledge.
Aha.
Gdzieś tam się spotkamy, nie? Chyba.
Tak, dobrze. Nie mogę, kurde, przyciszyć dźwięków i...
Dobra.
O. Dobra.
Ja czekam za ten... Czekam przy przycisku.
O, tak, brawo. Brawo. A tutaj, dobra.
Twoja reakcja, aż mnie kuszą, żeby to obejrzeć. A w sumie mogę na tabie. Dobra.
Tak? O, fajne.
Musisz coś zrobić.
Dobrze. Czekaj, tylko sobie jeszcze stoperek włączę, żeby wiedzieć mniej więcej, ile czasu nagrywamy. Dobra, tu muszę wejść.
Calibrating Blue's weight.
No, dobra, teraz ja.
No.
Calibrating Orange's weight. No variances detected.
Okej.
Okej, już koniec poziomu? Nie, jeszcze nie.
Teraz jesteś jakaś na dole jesteś.
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner.
A, no. Okej, czekaj.
Tak, walnij tu portal. I tam portal. Okej.
A, spocznij.
Dobra, co tam masz przejście?
Tak, mam.
Okej, to idziemy. Activate, co to robi? Companion Cube.
Coś wypadło.
Czy nie, czy to jest zwykły cube chyba?
Właśnie, dobra.
Weighted cubes calibrated. No variances detected.
Co ja to kurwa jakoś źle naciskam, czy co?
Did you know humans frown on weight variances?
No opuść.
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
O kurwa jego mać. O. O, jest, dobra. Chodź, zanim się zjebie.
Dobrze, idziemy.
Dobra. Co to jest?
Dobra, muszę coś kliknąć.
A, woda, niedobrze. Kurwa!
O, masz.
<laughs> Jest, Maria. Dobra, czekaj. O, ty, może ja ci muszę podać, tak? Czy coś?
O, możliwe. E się bierze, tak? No dobra.
No, wiesz. A, i ja właśnie teraz przyjdę tutaj i ty mi to tutaj podasz.
Mhm.
Ła, jaka rozkmina.
Masz.
A, okej.
Dobra, mi drzwi otwierasz. Ej.
Kurwa.
Zostaw to. No.
O, jest, dobra, chodź szybko.
Szalony.
Dobra. Dup.
Dobra. Mogę kliknąć? A, nie mogę. Dobra. Tak. Chodź.
Czekaj, tu jest straszna woda, dobra, tam nie idę.
Czekaj. Coś takiego?
Czekaj, o, właśnie ty mi tam postaw, dobrze.
O.
Mi zniknął tam pierwsze, okej.
Dobra, teraz kliknij.
Ziup.
Finally. I had almost given up hope of ever testing again.
Okej. So easy.
Chodźmy, bo może zaraz spaść.
You are the first robots to pass calibration.
O.
Serpentyna. Dobra.
Wow, co to jest?
Stop it! Completing this course was not a reason to behave like that.
Piątaczka.
Now let's continue testing.
Piątka. Dobra, idziemy.
Nie, dobra, dawaj, chodź.
To jest moje. Tak?
Tak.
Okej. Pierwszy poziom jakiś łatwy był.
No, za łatwo.
Bo to jest tutorial.
Będzie gorzej.
<laughs> Następne będą tylko 10 razy trudniejsze.
Tam już się głowiliśmy, ale okej.
O, 5 klatek na sekundę w ładowaniu.
Nie będziesz na mnie czekał. <laughs>
Ła, biegnę za tobą.
Fajnie, nie? Ścinka i chust.
Tobie się jeszcze nie załadowało? Jak ty to robisz, powiedz mi.
Boże, ładuj się. O, dobra.
O, jest. O, lecę. Spadłem.
Pierwszy.
This is the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center, or Syntech.
Dobra, weźmy. A.
But why don't we all just agree to call it the Hub?
Lecimy do pierwszego.
All cooperative testing courses begin at this central hub.
Liczba kroków ma więcej.
From here we transport you to the new testing course.
Idziesz za...
A, to tam idziemy. Już myślałem, że
<laughs> To jest taki hol, rozumiesz.
Ła, ty więcej przyszedłeś ode mnie. Trzeba, bo to są statystyki.
Proszę przy tym. No znowu, zobacz, kurwa.
No, te same.
Chodź.
No idę, idę.
Patrz, no kurwa. <laughs> Z demontażu do kurwa demontażu, no ja nie wierzę. Nie, może ty rób cięcie, jak ja będę się ładował.
Gdzie, no co ty szybko się załadujesz?
Rzeczywiście. O, teraz lag nastąpił wcześniej. Rzeczywiście.
No, ale się załaduję.
O, już słyszę dźwięk, kurwa, lecimy, dobra.
Hello again. This testing course was originally created for humans.
Co tu mamy? Tu mamy...
It emphasizes teamwork.
To musisz tam iść.
Unlike us, humans need to be taught teamwork.
Nie, nie tam, tam, tam. O.
A, dobra.
Tam. Tam idź.
Ziup.
Dobra, chodź. Chodź tu.
Orange receives 5 science collaboration points.
A, czekaj. Czy mogę ci portale postawić? Chyba tak, czekaj.
Dobra, to...
Mogę.
Dobra.
Stój, stój, stój.
To tu wani portal.
Siup. Chodź.
A, dobra, dobra, może być. I teraz... Dobra. Się otwieram. O, sorki. Tutaj. Dobra, idę.
Zajebiście. Siup, okej.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in
Nie, no po każdym poziomie to musi nastąpić.
No.
mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry,
No.
Jakby się naraz cała mapa wczytywała, to wtedy, wiesz, to by
history will only remember one of you.
<laughs> Jeszcze dłużej by się
wczytywania trwały, no, godzinę.
Ale dobra.
A, to jest schemacik tego mojego robocika.
No mi też twój wyskoczył.
To takie małe gówno. Jakiś kurde zegarek. Atlas.
Ambitnie, kurwa.
Okej.
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points.
Dobra. Drugim woda i...
I just thought you might find that interesting.
Czekaj.
Most winners do.
Co tu się dzieje?
Orange receives 5 science collaboration points.
No idź.
A.
<laughs> Spoko, spoko.
Sorry, nie ogarnąłem. Dobra.
Teraz? Czekaj, co ty tam masz?
O, czekaj, tam jest ten.
O, to ten ciemny postaw.
Chodź.
Nie, dobrze, dobrze. Okej. Żydę. Zajebiście.
Dobra.
Wow. Już to wygląda strasznie.
Nie wiem, ja tu kurde, no nie mogę trafić. No, o, dobra. Mam tutaj...
Coś zrobiłem.
Nie, mam coś do klikania, wiesz?
Ja też.
Tam też jest coś do klikania. Tam. Tam.
Wiem, ale kurwa, jak ja mam to tak, czekaj, czekaj, czekaj. To ty się zajmij górą, ja się zajmę dołem.
Nie, to może choć obydwa klikniemy tu.
Ty. Najpierw to my to się musimy kurwa jakoś synchronizować, czekaj.
To są jakieś znaczki. To dobra, ty...
To ty idź na górę.
Nie, dawaj kliknijmy ten naraz. O, te dwa.
Ale to nic nie da.
O.
Weź sobie postaw portal tam, albo ja to zrobię.
Dwa.
Czekaj, tak. I tak się nie da fajnie. Dobra, mam pomysł.
A, mam pomysł. Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Musimy tak, kliknąć te i później tamte.
I ty mi tu postaw ten. Jasne.
Nie, to postaw... Nie, to patrz, chodź.
A dobra, dobra, nie, jest git, dobra. To najpierw 3, 4 i teraz te dolne, szybko. Jest? Jest, dobra, jest. Króleczka.
Pieczka.
Bierze.
No, no nie mogę trafić, no. Pieczkę tutaj.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
Podano do ciebie. Z główki, dobra. Ej, no poszło dobrze.
No, poszło. Pierwsze poziomy idą dalej, ale pamiętam, że te dalsze to już kurwa. To nie ma łatwo. Nie ma. O, teraz kurde jakieś dildosy.
O, teraz Peabody. Penisz.
Tampon.
<laughs> Tam pod na stelażu, Boże.
<laughs> Nie.
These tests are potentially lethal when communication,
Dobra.
O kurwa, lasery, nie.
teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
O, tutaj się chyba już coś zacznie. O, lasery.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one
Tylko weź mnie nie szczel.
Dobra, czekaj, gdzie to trzeba...
of you, given the other's performance
Tutaj.
Okej, i ogarnij, gdzie to dalej.
so far.
Okej, ja to
I teraz ty musisz swoje postawić. Lasery.
Kurwa, na serio trafiłem.
Nie trafię.
No nie! <laughs> Kurwa! Mała głupia kurwa, no czemu?
Czekaj, ja ustawię.
O! Piknie. Dobra, chodź.
Okej.
Tu musimy być oboje.
Już biegnę, już dreptam.
<laughs> Małe zwinne nóżki.
Bo w tej grze nie ma sprintu, jest niefajnie, dobra. To tak, tam jest już coś. Bo...
Powiedzmy, że to coś robi.
Nie, pewnie gdzieś kulkę nam spuści.
Fuck! Dobra, nie.
Znaczy się to.
Uważaj.
Okej.
Czekaj, i teraz... Możesz je przez ścianę przejebać? Zobacz.
Nie.
What are you doing?
Możesz.
O, mogę.
You monster!
A. Jesteś potwory.
They're one of us.
Pięknie.
I'm kidding. Destroying them is part of the test.
Dobra, teraz, czyk, czyk.
They are no more important to you than you are to me.
A, teraz pewnie to, tak?
No mniej więcej, tylko że
Trzeba stanąć tutaj.
jakoś by to trzeba było sensownie poprowadzić.
W ogóle tam jedno coś żyje małe, wiesz?
Ja to zajebię, ale czekaj. Nie, to nie żyje już.
O.
Czekaj, najpierw trzeba ogarnąć, jak te lasery...
A, dobra, chyba wiem, co trzeba zrobić.
Czekaj, przesuń może... albo nie. Kurwa.
Poczekaj. Czekaj. O.
Albo czekaj.
O.
O, czekaj, no i postaw.
Ała. Nie tak.
I teraz ten za... Nie, nie tu. Tu, chodź.
Co tu?
Tu. No, no. Znaczy no, kurwa, krzywo. <laughs> O nie, to czekaj, to ja to postawię tam.
Czekaj.
O.
Poczekaj, o, to tam postawię portal.
Wtedy będzie prosto. Kurwa. <laughs> Czekaj, to nakieruję już.
O.
Prawie. O, jest, prądzi, dobra.
I teraz ty.
Teraz je powiedzmy tutaj i tu.
I u góry.
Here. <laughs> Showbiz. Gin.
It would compromise the test to divulge
Nie.
<laughs>
individual scores.
Zepsuło się.
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well.
Ja nie mówię, że nad tym już żeśmy kminili, ale spoko.
Please continue into the next test chamber.
Okej. I znowu rozbierają nas.
<laughs> Kulkę i tamten, kurwa.
Okej, biegniemy dalej. Drep, drep, drep. Ła, widać.
Nie wiem, jakim cudem ja tak wysoko podnoszę nogi, a ty ledwo się odrywasz od ziemi, a i tak jesteś równo ze mną.
A, widzisz. Bo ja większe, bo ty dajesz mniejsze kroki, a ja daję większe kroki.
Wielka stopa się znalazła.
O, co to się stało?
I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop.
Chuj tam. <laughs>
The two of you have forged an excellent partnership,
Chodź, idziemy.
Chodź.
with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously
Dawaj kamień, papier, nożyce.
Nie.
waddle into
<laughs>
Daj, chodź tu.
action should the test suddenly become an eating contest.
Ha, wygrałem.
Znowu, animacja, dobra.
A, już coś kojarzę tą mapkę.
Okej. Ja też. <laughs> Dobra, czekaj, to kto tam się wpierdala, ja czy ty?
A, to ja pójdę, dobra?
<laughs> Okej. Czekaj, to ty idziesz tam między te klocki, czy ja?
No ja już pójdę. Bo jak tam się mam dostać? A, tak, okej.
Dobra. Więc tak, teraz ci nie muszę nic robić. Teraz w dół.
Nie, właśnie. Tak, dół.
Nie, ty gówno, nie w dół, idź, że prosto.
Co, że mam tu iść?
No.
A, okej. Dobra, i to jest...
Okej.
Nie, nie.
Orange just taught Blue a valuable lesson to
<laughs> Nie, sorry, sorry,
Nie!
For that,
źle wszedłem, sorry.
Chyba nie tak.
Orange received 17 science collaboration points.
<laughs> To właśnie wiem. Tak nie zauważyłem tego trochę, dobra, czekaj. Jakbyś nie wiedział, jak to wygląda, to spójrz sobie z mojej perspektywy, nie? To ogarniesz.
A, w sumie mogę, no. Dobra.
Dobra, teraz w dół.
Tak. Daj mi jeszcze przejść. Boże.
Nie jest spoko, to już ogarnąłem.
A.
Teraz to do góry.
Dobra.
Leć w dół.
Okej. Dobra. Nie wiem, tu są jakieś miejsca na portale.
To...
Nie, nie, chyba nie.
No.
To?
No idź, idź, idź. No.
A. O.
I teraz z powrotem.
To... Dobra.
Tylko teraz już portalem możesz się stąd wydostać, ale czekaj, żebym tego nie zjebał.
Nie, nie mogę. Dobra.
Możesz, wiesz co, tu postaw, na tej podłodze postaw...
Ale nie mogę poza tą ściankę, wiesz o tym.
No wiem, ale masz...
A nie, czekaj, ja mam tam jaki? Jaki tam mam?
No właśnie, masz.
Ciemny.
To jasny tu możesz postawić na podłodze, jasny możesz.
Ale ja tam mam ciemny postawiony na dole?
Tak.
Tak, dobra, czyli mogę.
No.
O. No kurde, ciężko tego ogarnąć. Dobra, teraz...
Spoko.
O, Jestem?
A nie, no żeśmy ogarnęli, człowieku.
No jeszcze. Dobra.
Dobra.
My laser. Wrzą.
No i git.
While it may appear that I am only tracking your
To już wszystko?
No.
accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score.
<laughs> To było już kurwa trudne.
For instance, Orange, you just lost 2 opportunity advisement points.
Co ty pierdolisz? Bo to będzie jedyne, co zapamiętam, jak mi robocika rozkłada.
O.
O.
Peabody Atlas. Atlas.
Atlas.
Atlas to był też taki wielkolud, olbrzym w God of Warze. Chain of Olympus na PSP. I tam pod koniec ostatniej walki.
Nie wiem, ja grałem w Duch Sparty na PSP.
To reiterate, this is not a competition.
Ja też grałem w Duch Sparty. Ghost of vs Sparta.
Still, if it were, Orange would be winning.
A.
It's not, though.
O, <laughs>
Orange receives 5
To tam. O.
On chyba nie lubi, dobra.
science collaboration points.
Dobra. Tam.
Okej, to powiedzmy, że tam. Wow, fajne kolce. No a ty tam idziesz.
O. Dobra, czekaj. O, daj mi, daj mi. Co to robi?
Czekaj. Dobra, ja to zrobię. Ty, o, chodź, idź, idź, idź tam. Idź, idź, gdzie to się kurwa, idź tam.
Dobra, idę. Tutaj?
Tak. Dobra.
A.
Przeskocz za moim laserem.
Tylko weź mnie nie traf kolcami.
Dobra.
Dobra.
Szybko, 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 portal.
Weź to daj tak w dół. Weź to zniszcz.
<laughs>
To, o, to. <laughs> No.
Dobra, no.
O.
Skakuj. Here.
Dobra.
Dobra. Kurwa. Tu musisz chwilę postać, czekaj.
No. Dun, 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 dun. Ała. Nie. Nie zdążę.
Czekaj, dobra. Stoisz, koniec.
Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej.
Kurwa, no co, czekaj.
Musisz szybko. No nie! No kurde, minimalnie nie zdążę.
Ale sprawności to jest jak kurwa. Czekaj. Ja to położę.
O, no teraz.
O, ty. <laughs> Ogarnęło. Dobra, teraz tam.
Jak chcesz to...
<laughs> Ja się w to wbiję, bo
No, <laughs> widzisz, jak chcesz, to możesz wyżej dać. Dobra.
tego nie wiedziałem.
I co ja teraz...
Dobra, i teraz ty portalem gdzieś postawisz i...
Tutaj... O, i kurde, o. Ty, pytanie, gdzie ja mogę ci dać portal? No, mogę ci dać... Tam.
Czekaj.
Musisz nakierować tam, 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 tam.
Wiem, tam.
O, tam. Dobrze, dzięki. Dobra, idź.
Yeah. Ogarnęliśmy, zajebiście.
No.
Orange, you have a gift for these
Oła, wejście smoka.
<laughs>
tests. That's not just flattery.
Masz gifta.
You are great at science.
No, jesteś dobry z chemii.
No chemii. Dwójeczka <laughs> na zaliczenie.
Znaczy z nauki jesteś dobry.
No z nauki. To z chemii, Boże.
No, chemia, nauka, nie wiem, o co akurat chodzi.
Chemistry to jest chemia.
No tak, ale science to wiesz, tam...
No nauka, no niby tak, ale nie, no ja w nauce, <laughs> dobra chuj, ja w nauce nie jestem dobry, jeżeli o to
No nauki ścisłe. Nie wiem, jak tam w tej Anglii jest teraz.
Sometimes testing has to
chodzi.
Ja się w ogóle nie uczę.
occur outside the confines of the lab.
Ja też.
This next test is so outside the
O Boże.
Nie!
box, I can't, I mean, won't even tell you what you were looking for.
Wydziedziczyli nas, chodź.
You will know it when you find it.
<laughs> Ale zajebistą antenkę.
Co?
Ej, patrz, patrz, patrz sobie na tabie, nie? Idź do przodu.
O, <laughs> antenka.
<laughs> Się trzęsie.
Czekaj, bo tutaj coś możemy zrobić. O, czekaj.
A kurwa mać. <laughs> Nie mogę z tej anteny.
A! Trafiłem. O. Nie wiem, chodź do mnie.
Oho! Czekaj, bo mnie lekko ten cofło.
O, okej.
Okej.
Dobra, i co możemy tu zrobić?
Według instrukcji włożyć płytę do czegoś tam.
To, skąd wziąć płytę? Nie, chodź tutaj.
A i zrobiłem coś.
O, to można kliknąć.
O, ty tam, ja tu. Na 3, 4.
Działa.
I... Kurwa. <laughs>
Chodź.
O, skubany. Dobra.
O, już myślałem, że portal będę chciał. O, jest płytka.
O!
Dobra, masz płytkę, masz płytkę, chodź.
Mam płytkę. To się mówił w Surgeon Simulator i bym tak to...
Dobra, wsadziłeś coś.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test.
No.
Oh, I almost forgot.
Zajebiście.
When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain.
Ej, bo ja tej płyty do końca nie włożyłem, to może nie wiem.
At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
Kurwa.
Co żeś mi zrobił?
<laughs> No nie ja.
Nie kłam.
Ja patrzyłem, jak się między ścianami turlasz i dół.
Nie. Mi pierdutło. Jej. Twój przyspieszył.
Ile się już nagrywa, żebyśmy nie przesadzili.
No właśnie już tak koło 20 minut.
No to akurat żeśmy skończyli Mateuszu, nie?
No, akurat.
Dobra.
Welcome back to the Computer Intelligence Training and Enrichment Center, Human Test Subject Research Center.
No to... Nie ma welcome back, no zamknij ryj. O. Jak ty popierdala, kurwa, ma więcej kroków, bo ma te dłuższe nóżki. O, akurat przeszliśmy tą jedną planszę, więc w tym miejscu zakończymy odcinek. Był ze mną muvipl.
Cześć!
A także ja, domik123p. Cześć.